Witam was wszystkich w moim już trzecim gameplayu. GamePlay tym razem jest z gry Dekaron Extreme Action Online Game. Ok, mam do wyboru dwa serwery. Ja zaloguję się na tym. Ok, loguję się. Dobra, ja też mam trzy postacie stworzone. Ale pokażę wam, jak się robi postać od nowa. Klikamy New Nef. Mamy do wyboru dużo klas, z tego co widzicie. Ok, weźmiemy sobie na przykład tego oto pana. Sobie wpisuję jego imię. Ok, i mamy do wyboru tak jakby dwie kampanie, które wybierzemy, czy wybieramy światło, czy cień, mrok. Dobra, weźmiemy światło. Ojej. Widzicie lagi na serwerze. Ok, i mamy stworzoną postać. Postać tworzy się szybko, bez jak najmniejszych problemów. Ok, to wejdziemy na moją dziewczynę. Wybieramy sobie trzy serwery, na których będziemy grać. Weźmiemy pierwszy. Z tego co widziałem, gra na nich bardzo dużo Polaków. Gra sama w sobie nie jest trudna do obsługi, no ale pokażę wam co i jak. Ok, ładuje się. Ja już tu jestem w takiej tej. Jak widzicie, grafika jest ładna. Jest dużo skilli. Dobra. Zaraz pojawimy się w mieście i wam wszystko pokażę. Ok. Już nas przenosi. Dobra. I tak jak widzicie, interfejs gry nie jest trudny do ogarnięcia. Tu macie wasze skille, tu macie czat. Tutaj wasze miksturki. To wasze życie mana. Doświadczenie to jest ten żółty pasek. Macie napisane, ile jest procent.
Okej, to jest wasz mod. Ja na razie nie mam. Ale pokażemy tak. Wasz ekwipunek, zbroja, wszystko. Tutaj co trzymacie. Itemy i tak dalej. Jak widzicie, mam włożone do broni kamyczki. Można to zrobić u kowala. Jest to o takie coś na przykład. Lub coś takiego. O, proszę bardzo. Ok, to już wasza postać. Macie wasze atrybuty wypisane, wszystko. Atak, obrona. Magiczny atak. Tutaj się punkty dodaje. Wszystko ładnie przejrzyście. To są wasze skille. Jak widzicie, jest ich. Trochę ich jest. Ja mam tutaj trochę do wyboru, mam ogień, mam lód, mam elektryczność, a tutaj są wasze transy. Tak jakby to powiedzieć. Na określonym levelze czyta się książkę, z tego co pamiętam, i ma się transa i nowe skille i tak dalej. O. Są skille pasywne, idziemy dalej. Są wasze questy. Tutaj jest napisane, jakie questy wykonujecie. To jest takie coś jak komisja. Już wam pokazuję, o co chodzi. Dzisiaj mam zebrać 20 takich rogów i dostanę expa i kasę. Quest komisyjne bierze się z takich właśnie tablic. Widzicie commission? Klikam to pierwsze. No i macie wpisane questy, które możecie wziąć. Już mogę ten. Za każdy quest się płaci, ale dostaje się dużą ilość doświadczenia. To się bardzo opłaca. Na 26 poziomie przychodzi się tu, klikamy. Klikamy tu, że bierzesz ten quest komisyjny, no i idziesz wykonywać. Potem przychodzisz i łatwo można level na tym wbić, tylko przy większym poziomie doświadczenia jest coraz trudniej. No ale jakoś to idzie. To jest pomoc. Help. Macie wszystko opisane. To jest sklep i mogę tylko go otworzyć w Briken of La. To jest miasto. Otwieracie sklepik, zostawiacie sobie rzeczy, no i sprzedajecie. Można łowić. Trzeba mieć do tego wędkę. Tutaj się klika. Są wasze wiadomości i wiadomości, z którymi piszecie z kolegami waszymi i tak dalej. Są wasi przyjaciele, to jest lista, na której są wasi już nie przyjaciele, jacyś ludzie zablokowani, których nie lubicie lub tam coś wam zrobili. Widzicie, kilku ich mam, to są sami Polacy.
Okej, idziemy jakiegoś potworka zaatakować. Pokażę wam, jak się walczy. Jak widzicie, grafika jest bardzo ładna, są ładne zbroje, ładne miecze, skrzydła. Gra jest ładna. Na początku się trudno dość gra. Bo potworki są mocne, wy nie jesteście dość silni. No ale później wystarczy znaleźć jakąś osobę w party. No i razem sobie z kimś expisz normalnie. Nie ma z tym najmniejszego problemu. Weźmiemy sobie jeszcze bufy. Jak widzicie, są na serwerze lagi, ponieważ dużo osób gra. Czasami tak jest. Okej, idziemy. Jak widzicie, jest już pierwszy potwór. O, proszę bardzo, patrzcie, jak pani bije. Okej, zbierzemy zaraz jakąś grupkę. Było z kim walczyć. Dobra, bierzemy pierwszego skilla, odpalamy już. Pyk. Widzicie, jaki ładny. Lagi są na serwerze i skill się od razu nie włącza. Się expi tak jak podobnie w Metinie, bierze się spota. No i się expi. Okej, drugi skill. Jak widzicie, potworki ładnie padają. No nie dziwcie się, oni nie mają dużego poziomu, a ja mam już 60. Okej, to jest trzeci. Prądy idą spod spodu, znaczy z góry spadają, nic wielkiego. To jest czwarty już mój bardzo mocny skill. Patrzcie. Tak samo jest z piątym, tylko że atakuje lodem teraz. A teraz będzie z prądu. To jest walnięcie piorunem prosto z nieba. Patrzcie. Buch. To jest bardzo fajny skill, będziecie mieli go na początku, zaczniecie tutaj expić. Otoczyło was kilka potworków. Bierzecie prawy. Pyk. Potworek ginie. Jeszcze ten skill, on jest też dość mocny, nie za szybki, ale popatrzcie. Są takie dwie kule. O. Serwer się kurde ściął coś.
No okej, to by było na tyle. Skrzydła dostaje się już, nie pamiętam na którym poziomie, ale trzeba je kupić, są drogie. Tutaj macie paski, możecie mieć dwa paski skilli. Ustawię sobie pod wasze udogodnienia. Jeśli byście grali Magicanem, tak jak ja, to pamiętajcie, bierzcie zawsze Fire i Ice. Passive. Nigdy nie bierzcie prądu. Ja zrobiłem taki błąd i tego bardzo żałuję. No ale co zrobić? O, popatrzcie. Jakiś potworek. Wow, widzieliście to? O, jakiś gość mnie z PK zabił. Kurde, to czasami właśnie wkurza. Jak spicie sobie, ładnie, pięknie, przychodzi jakiś setny plus level, ma was na hita. By było na tyle. Z waszego ekspienia. No dobra. To by było na tyle. W razie czego piszcie do mnie na GG lub na Skype'ie, pomogę wam. Nie ma z tym najmniejszego problemu. Do zobaczenia. Cześć wam.